Nagrywanie się włączyło. Chyba. Widzowie, to dzisiaj... Widzowie, to dzisiaj nagrywamy Minecrafta. Ale że widzowie, wysadzamy cały end. Tak, całe endu. Tylko musimy trochę pobudować. Musimy trochę pobudować, widzowie. Patrzcie, musimy tu cały end jeszcze. Cały end, widzowie, patrzcie. Patrzcie, ile tego tu jest.
A ty się teleportujesz do endu?
Widzowie, to e, szybko e, subskrybujcie, żeby szybciej poszła ta robota. Widzowie, patrzcie, e, patrzcie, widzowie, jak tu...
Budujesz ten end?
E, tak. E, halo, e, Heniu, tak, buduję ten end e, i chcę go wysadzić w powietrze T N T, jakby co. E, widzowie, i dzisiaj, i dzisiaj akurat to robimy, jakby co. Wysadzamy cały end w kosmos. Ale nie, ale na serio, ale my e, to możemy zrobić, bo już e, prawie wszystko wysadziliśmy. <laughs>
Widzowie, dawajcie, musimy na złoty pięćset łapek.
Tak, tak, szybko. Szybko mi pójdzie. Szy- szybko mi pójdzie, szybko. Szy- e, cały end wysadzimy. Widzowie, cały end wysadzimy. Dokładnie. Tak jak Heniu mówi.
Dobra, ja też.
Dobra, e, to trzy, dwa, jeden, dobra. E, znowu to robimy. Więc, dobra.
Dobra, ja już jestem w endzie.
Dobra. Dobra, to szybko wysadzamy, widzowie.
Ja mam pomysł.
Ej, ej, szybko, widzowie, e, subskrybujcie to, może szybciej ta robota pójdzie.
Cztery, pięć, sześć na dole.
I widzowie, i teraz robimy taki hak jeden, co zawsze chciałam wam polecić, e, że, że wy się e, kopiecie w ziemię, jeżeli chcecie coś zniszczyć, i możecie to też zniszczyć pod ziemią akurat. Widzowie.
Aha, i te i T N T i podpalić na samej górze i to tak w dół będzie wybuchać, znam to.
Tak, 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 tak. I to też może być tak, widzowie, okej. Teraz tu, tak, dobra, okej. I teraz, widzowie, możemy tu trochę dużo niszczyć.
Pum, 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 pum. Uuu! Wywaliło mnie. Hop, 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 hop. Pięknie. Hop, hop, hop.
Czy tam kiedyś będzie dno?
Trzeba prosić, żeby wspomnieć lekarzowi, że mnie już trochę martwi, że jest jakiegoś kupek, bo tak sześć razy już było dzisiaj.
Tak.
I dwa razy, i dwa razy już mieliśmy Clostridium.
Jaki
Dobra, widzowie, dzisiaj idziemy.
Tak, tak tylko wspomnieć lekarzowi chciałbym, żeby już mu o tym powiedzieć, nie?
Dzisiaj niszczymy wszystko.
Clostridium to jest jak się ma dużo razy, a nie.
Ale no siedem razy Heniowi to są, oczywiście nie jest to jakieś tam kosmiczne, no teraz na przykład to są bardziej, bym mówił o mokrych bąkach,
Nie no.
Widzowie, to teraz tu wszystko niszczymy.
teraz czterdzieści gram, ale już siedem razy nie, nie?
Pa, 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 pa. Widzowie, patrzcie, wszystko tu teraz niszczymy.
Więc tak nie nadaje już moim zdaniem, nie?
A jak ktoś jest na twoim tym live'ie już?
I pytanie, czy to jest reakcja na cokolwiek, czy żeby nie było, że zaraz jest jakaś bakteria, nie?
Dobra, wszystko niszczymy. Widzowie, patrzcie, wszystko tu teraz. Wszystko w T N T.
Jezus, jeden procent. Jezus, mam jeden procent.
Wszystko w T N T. Widzowie, wszystko jest w T N T.
Podładujesz?
Co?
Podładujesz?
Zaraz. To już kończymy grę, pożegnaj się. Jest dwudziesta trzecia, koniec.
Dobra, widzowie, to teraz tutaj idziemy.
Idziemy spać.
Pa.
Możemy włączyć film, bajkę, cokolwiek, ale koniec z tabletem.
Patrzcie, widzowie.
Daj ten, rzucimy ten sprzęt.
Tak mi się rozładuje.
Szybko, widzowie.
Co?
Tak mi się rozładuje.
Jak ci się rozładuje?
Mhm.
Ja pierdzielę, ty negocjatorze.
To widzowie, patrzcie, to tutaj teraz szybko.
Myślę, że człowieku.
No dobra. Robimy tutaj. Wszystko zabudujemy w T N T totalnie.
Jest to gdzieś tam na rowie?
Cały end.
Mhm.
Chcesz spodenki do spania, czy chcesz w majtoszkach spać?
Cały end, widzowie. Zabudujemy.
Yy, nie wiem.
Co?
Cały end.
Nie wiem. Poręki.
Tak?
Wszystko. Wszystko, nawet to coś. Wszystko, nawet ten księżyc. Bo to tak trochę wygląda.
Nie, jak ci mam założyć spodenki? Na majtki, majtki i spodenki, tak?
Widzowie, i teraz musimy...
To chyba kapcie trzeba jeszcze.
Tak.
To wezmę Wezmę.
Co? A jak będzie bąk? To lepiej może w majteczkach śpij samych, co?
Hmm.
Żeby nie, go nie kisić. Przykryjemy cię to.
Dobra, teraz widzowie, patrzcie. Teraz tutaj wszystko mamy prawie, że zabudowane w T N T. Widzowie, to za chwilę to wybuchamy. A jeszcze, y, jeszcze kilka subów. Bo ja, widzowie, mam włączone. Ile subów dobijacie? Ej, widzowie, a my musimy dobić tysiąc. Oj, no dobra, może dzisiaj tysiąc nie dobijemy, ale może kiedyś. Dobra, więc widzowie, teraz tutaj szybko wszystko budujemy.
Dobra, wszystko tu budujemy. Wszystko będziemy niszczyć. Chodź widzowie, wszystko tu niszczymy. Wszystko, ale wszystko. Dobrze widzowie. E, szybko, szybko, jeszcze ostatnia subskrypcja. Ale jeszcze tysiąca nie ma, ale chociaż żeby było pięćset, y, pięćset dwadzieścia pięć, okej. To widzowie, szybko, szybko dobijajcie jeszcze dwie subskrypcje. Ostatnia. Gdzie to ktoś będzie? Dobra. Wszystko mamy, wszystko mamy. Dobra, pa, pa, pa. Dobra, mamy y, pięćset dwadzieścia pięć subskrypcji, widzowie, jakby co. Mamy, dobiliśmy.
No. Jakie pięćset dwadzieścia pięć? Chyba czterysta dwadzieścia.
Kurde, zapomniałem. Ale widzowie, walić. Bo mi się myli czasami y, te liczby się mi, mi mylą. A więc widzowie, teraz y, zrobimy taki jeden znany trik w Minecraft. Oczywiście, e, widzowie pewnie go nie znacie, ale dobra, ale walić. I teraz widzowie, patrzcie. Robimy tu takie coś.
Mogę kartę.
Nie za
Stawiamy ostatnie T N T, patrzcie, okej. Teraz tepamy się perełką.
No to środku nie, bo to było.
Byle jakie miejsce. Dobra, i teraz uff, wysadzamy cały end. O, fuck, dupa. Okej, widzowie. To teraz patrzymy, jak to wybuchn-, wybuchnęło. Widzowie, patrzymy. To dalej wybucha. Jak to wybuchnęło? Patrzcie, widzowie. Ty, jak to zniszczyło całą atmosferę. Patrzcie, widzowie. E, my się tam jeszcze możemy przekopać. Tylko widzowie T N T. T N T.
Dobra, teraz tu widzowie szybko niszczymy wszystko. Dobra, wszystkiego nie zniszczymy widzowie, ale ileś to na pewno zniszczymy. Dobra, może być tam. K, R, Z, S, I, W, O. Dobra, wszystko się zniszczyło. Widzowie, to wygląda tak jak jakieś pustkowie ci coś. No dobra. Widzowie, niestety nie wiem, jak to określić, ale dobra. Widzowie, kopiemy się tam teraz i ja yy, i teraz się yy, tam T N T przekopiemy. Dobra, tam się przekopiemy teraz. Dobra, teraz widzowie, aha, he, yy, Heni nie ma internetu. Fuck. Dobra. Dobra. Dobra, to teraz widzowie tutaj szybko wszystko coś robimy na pewno. Dobra, więc widzowie teraz tu mamy wszystko. Nie, naprawdę taka mała dziura? Ona jest za mała, widzowie. Ona jest za mała. Dobra, teraz tutaj. Dobra, teraz tutaj szybko wszystko wybuchamy. Wybuchniemy to wszystko.
No i teraz to jest dziura. Patrzcie, widzę, teraz to zrobimy taką dróżkę. A jak widzowie, a jak ktoś tu spadnie, no to wtedy już stamtąd nie wróci niestety. Nikt stamtąd nie wróci. I nie wrócił. Widzowie, taka jest prawda. Nikt tam nie wróci niestety. Nikt stamtąd. Dobra, widzowie, to teraz y, tu wszystko zrobimy. Wszystko zakopiemy. Wszystko zniszczymy. Teraz będzie większa dziura o wiele. Dobra, widzowie, teraz... Teraz to jest wielka dziura gigantyczna. Dobra, teraz tu. Dobra, widzowie, teraz to jest ogromne. Jakie to jest teraz ogromne? Widzowie, to jest cały end. Teraz. Wszystko zniszczone. Cały end zniszczony. Patrzcie, dobra. I teraz tutaj wszystko... Dobra.
Ja wiem, że to robić? Na rzęsach. Na rzęsach, czyli
Dobra. Teraz idziemy tam spać, widzowie. Nigdy nie wrócimy. Dobra. To co? Widzowie, kończymy ten świat. Już nie będzie nigdy serii z wybuchania endu. Co? Czas, czas się żegnać. Nara. Jak? Koniec gry. Widzowie. Tak, to jest miejsce, w którym się zrespiłem, widzowie. A tam gdzieś daleko, tam, tam był chyba akurat ten portal do endu.
I tak dalej. I słuchaj, mamy tydzień zaplanowaną
Zginęliśmy.
W sensie byłby okej,
Możemy tylko ten świat obserwować.
ale ja powiem ci, że nie wiem, bo jestem tak za tym po prostu tą rozmawiamy, musiałabym już wiedzieć, mówię, ale co robimy, jak się nie zgadza? No masz rację. Mówię, ale ja się nie mogę skupić, a z drugiej strony, że on jest w październiku wypływa, że jest krytyk, ale on właśnie być okej, to już w styczniu po prostu. A dla niego to jest pamiętaj, że to było.
Niestety spadliśmy.
Powiedział, że nie umiem tego zaplanować. On nie wierzy w to, że to jest do wykonania. Może to też nie chodzi. Może jakiś on nawet nie... Ja mówię, dobrze, teraz to po prostu Bo ja tego nie robię.
Dobra. Kurde, widzowie, zapomniałam, że to w sumie to nieważne.
Ja nie zobaczyłam, że
Jak my spadniemy do otchłani, to nie możemy mieć tego creative'a. Has an ending. To taka prawda, że spadliśmy z tego z endu i nie ma świata już naszego.
I oczywiście
No to my, widzowie, widzimy się jutro, nie ma.